No to w górę! Ogromniando! Zogromnienie! Usilnienie! <laughs> Zmienię! Nie, nie! Ale uroczy! Ja ciebie też kocham! Zawsze chciałam mieć latającego poro. Tylko powiedz, jeśli ta armata cię skrzywdzi. O, Pix dotrzyma ci towarzystwa. Znajdę ci przyjaciela, smutasku. <laughs> Jakiś ty wielki! Kto jest dzielnym futrzastym mięśniaczkiem? Gdzie on? A, zwolnij! Nazwę cię Szybkuś. Cóż za odważny mały lizor. O, jak uroczo pasuje. Ahoj! Arr, to prawie sama broda! O, Rajuśku. Pix, patrz! Lata! Ładny widok z góry, Tulaśku! A, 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 pogubiłam się! A, przestraszyłeś mnie! Masz szczęście, że jesteś słodki. Jeśli nie widziałeś w pobliżu wielkiego złego mango, to tak. Trochę śmiechu naprawi wszystko. Kto to jest głodnym słodziakiem? Cześć, Glo! Ładne masz płatki. Samo to robota Pixa. Samo, czy widziałeś może Pixa? Ciebie nie muszę ugiganciać. Dość już fioletu, śpiochu. Chcę zobaczyć para! A więc chcesz być słonecznikiem, co? A oto moje ulubione słodziaczki. Pięć, sześć, siedem. O, cóż za uroczy miluśniak. Chyba ktoś tu ćwiczył zaklęcia uroczoności. Uuu, uwielbiam latające warzywa! Gadających lili też się nie bój. Mhm. Zoe, lubisz tartę ze słonecznych jabłek? Pytam, bo tak jakby zamieniłam Bibi w... Zauważyłaś? Pix ostatnio ćwiczył swój numer z iskierkami. Tak, smakowało fioletowo. Ciasto grzybowe. Brzmi wyśmienicie. Trochę śmiechu naprawi wszystko. Hmm, to nie jest droga na polanę. Sfioletowienie! Co? Nie słyszę cię! Trochę śmiechu naprawi wszystko. Tak, smakowało fioletowo. Trochę śmiechu naprawi wszystko. O, ale się ucieszy! Zoe, rozmawiałam z Krugornicą, pozdrawia cię, też tęskniłam! Chyba że jest zrobiony z galaretki. A ja zapominam wszystko, prawda, Pix? Chwila, gdzie on? Chyba że powiem ogromniando, bo wtedy wszystko wróci do normy. Demony to łatwizna. Gorzej ze słoni flopami. Zet, przecież cię słyszymy! Ale z ciebie zgrywuśnik. Ale nie tak bardzo, bardzo. Trochę śmiechu naprawi wszystko. Zoe. Podskakiwanie jest szybsze. Wykorzystajmy wszystkie kolory. Rety, kręci mi się w głowie. Nie spodoba im się to. Wścibska rosa. Nie wtykaj nosa w nie swoje psoty. Do dzieła, Pix! <laughs> Miło mi cię poznać. Mogłabym się zakręcić. Au, au, au! Ktoś tu się prosi o ukróliczkowienie. To nie powinno się stać. Ła! Może trzeba było mieć otwarte oczy. Dalej, Pix! Fruń, urocza kuleczko! <laughs> No, udało się! Gdzie idziesz, Pix? Co ty robisz? O, ustokwiat! Piknie! Dalej, Pix! Właśnie tak, jak mówił Słoniflop! Mhm. <laughs> Wspanialnie! A tutaj widzimy niezwykle rzadkiego Piksa, będącego nieziemsko słodziusiem i magicznym! O tak! <laughs> Co wychodzi z połączenia lasu Bandyl i Piksa? To coś! <laughs> Dawaj, Pix, dawaj, dawaj! Wynośmy się stąd, Pix. No to pa! Patrzcie, las Bandu! Nigdy nie patrz tulipanowi prosto w oczy. Do dzieła, Pix! Siła Piksa! Brum! Osłaniaj ich, Pix! Pix zawsze da radę. Pu, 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 pu. A oto Pix! Nadchodzi puszystość! Uraczando! Puchogonionko! Pix, zwolnij! Tak, smakowało fioletowo. Hmm, to nie jest polana. Trochę śmiechu naprawi wszystko. No jestem! Gdziekolwiek to jest. Nie zmuszaj mnie, bym cię zapodpaloliła. Pix! <laughs> Obudź go! Spróbujmy jeszcze raz! <laughs> Och, to koniec? No trudno.